Osiema mordy. Mam tu dla was dwie fajne wyrzutnie. Z tej strony ja, Marcinator, wasz tester pirotechniki T X P cztery osiem osiem, Surex Thunderbomb S F C dwa pięć jedenaście. Obydwie kostki zapewne, no zapewne, no są, myślę, że wiecie, że są już hukowe, bo inaczej by się nie nagrywali tego odcinka. Tak się one prezentują. Surex, Triplex, bitwa. Cium, bum, bum, nie no. Eee, <laughs> proszę Państwa, no. dwadzieścia milimetrów jedna. E, dwadzieścia milimetrów druga oczywiście. E, to jest małym druczkiem wszystko. Ta ma dziewięćdziesiąt dwa przecinek pół grama. Będzie ciężko to uchwycić. E, natomiast następna ma od Triplexa tak samo ma gramaturę, ale wiecie co? Moim zdaniem, bo już strzelałem, też ma dziewięćdziesiąt dwa i pół grama, żeby nie było. E, powiem wam tak. Strzelałem z jednej, strzelałem z drugiej i według mnie ta jest trochę lepsza. Jest też trochę droższa. I teraz pytanie, czy opłaca się dopłacać, czy lepiej wziąć na przykład więcej takich? To jest bardzo duża różnica? No wyczuwalna. Więc zobaczymy sobie, czy warto dopłacić do teoretycznie moim zdaniem mocniejszej. Na papierze niby mają taką samą gramaturę, ale wiecie, jakość mieszanki może być inna. No nie wiem, może są z tej samej fabryki, też tego nie wiem. Eee... No co, no przetestujmy sobie, co nie? Eee, przetestujmy sobie i będziemy wiedzieć, no. Podobne, wielkościowo praktycznie chyba się nie różnią. No co, standardowe dwadzieścia pięć strzałów, dwadzieścia milimetrów. Hukowe wyrzutnie, no. Lubimy hukowe, prawda? Bo ja lubię. Jak lubisz, to zostaw łapkę w górę, nie? I z kodem Marcinator te wyrzutnie macie też dwadzieścia procent taniej na Proszelu, jak zresztą cały asortyment, więc zerknijcie sobie. No, jest też cała paleta piro do wygrania, ale to wiecie. Więcej informacji znajdziecie chyba pod postem na Instagramie, więc warto zobaczyć. Lecimy z tematem. Nie będę zwlekał, wyrzucamy. Nie no, żartuję, nie mogę rzucać wyrzutniami, bo jeszcze wybuchnie, będzie boom. Lecimy z testem, proszę Państwa, tych fajnych wyrzutni.
Dobra, mordeczki. Lecimy sobie z pojedynkiem. Pojedynkiem, bardziej porównaniem bym powiedział. Dwóch fajnych kostek hukowych. Mianowicie Thunder King od Triplexa oraz Thunder Bomb od Surexa. dwadzieścia pięć strzałów, dwadzieścia milimetrów. Dawaj, jedziesz! Na pierwszy ogień leci Thunder King. Odpaliłeś tą kolorową czy którą?
Kolorową.
Nie.
Surexa. Dobra, Surex pierwszy.
Słychać pomocy.
Tak, ale ziemia nadchodzi. To był Surex, ty, ty odpaliłeś tą niebieską.
Wait a minute. Who are you?
No nie, no zobacz. Nie ma szans.
Ja słyszę po tym, pomocy.
Ja tak samo. No którą odpaliłeś?
Tą, co pokazywałem tobie.
Co ty gadasz?
Tą z tyłu.
Ty rzeczywiście, ale ty dobrze wali ten. Dobra, proszę państwa, nie kłamał. <laughs> Nie kłamał, dobra. To był Thunder King. Nie, ty, naprawdę to był Thunder King. Też jestem w szoku, bardzo super wyrzutnia. Ale ona trzymała poziom, nawet w tym roku przyszła lepsza partia. Możesz odpalać! Thunder Bomb od Surexa teraz.
No, zobaczymy.
No, teraz Thunder Bomb masz tutaj trochę do roboty, no.
Co do roboty.
Jakby basowiej, tak.
Mhm.
Jakby większy titan.
Też mi się tak wydaje.
I na taką samą wysokość lecą mniej więcej. Natomiast Thunder King niektóre trochę niżej, niektóre trochę wyżej. Bardzo podobnie.
Mhm. Powiem szczerze, że kurde.
Która dla ciebie była... Tak, która dla ciebie była lepsza? Pierwsza czy druga? Pierwsza?
No.
Widzicie.
Czyli są zbliżone.
Praktycznie to samo.
Trochę szybsza była ta pierwsza, mi się zdaje.
Była szybsza, bardziej dynamiczna, no. Ta leciała chyba bardziej równo, wiesz, na tą samą wysokość. I chyba miała troszkę większy titan. Zobaczymy na filmiku, bo wiecie, to ja tak patrzę tutaj w ekran kamery, wszystko było jak najlepiej nagrane. Thunder Bomb i Thunder King obydwie znajdziecie na naszej stronie Pyroshell. Link macie w opisie. Z kodem Marcinator dwadzieścia procent taniej. Wpadajcie, sprawdzajcie. Napiszcie dla was, na, znaczy napiszcie na dole w komentarzu, która dla was była lepsza. Jak dla mnie, obydwie godne polecenia.
Mhm.
Byłem z wami ja, Marcinator, odpalający Przemo. Trzymajcie się. Do następnego razu. Nara! Dawaj, jedziesz. Na pierwszy ogień leci Thunder King. Odpaliłeś tą kolorową, czy którą?
Kolorową.
Nie. Surexa. Dobra, Surex pierwszy. Tak, ale ziemia nadchodzi.
To był Surex, ty, ty odpaliłeś tą niebieską.
Nie, kolorową.
No nie, no zobacz. Nie ma szans.
Ja słyszę po tym, pomocy.
Ja tak samo.
No nie.
No którą odpaliłeś?
Kolorową. Tą, co pokazywałem tobie.
Co ty gadasz?
Tą z tyłu.
Ty rzeczywiście, ale ty dobrze wali ten. Dobra, proszę państwa, nie kłamał. <laughs> Nie kłamał, dobra. To był Thunder King. Nie, ty, naprawdę to był Thunder King. Też jestem w szoku, bardzo super wyrzutnia. Ale ona trzymała poziom, nawet w tym roku przyszła lepsza partia. Możesz odpalać. Thunder Bomb od Surexa teraz.
No, zobaczymy.
No, teraz Thunder Bomb masz tutaj trochę do roboty, no.
Co do roboty.
Jakby basowiej, tak.
Mhm.
Jakby większy titan.
Też mi się tak wydaje.
I na taką samą wysokość lecą mniej więcej. Natomiast Thunder King niektóre trochę niżej, niektóre trochę wyżej. Bardzo podobnie.
Mhm. Powiem szczerze, że kurde.
Która dla ciebie była... Tak, która dla ciebie była lepsza? Pierwsza czy druga?
Pierwsza.
Pierwsza?
No.
Widzicie.
Czyli są zbliżone.
Praktycznie to samo.
Trochę szybsza była ta pierwsza, mi się zdaje.
Była szybsza, bardziej dynamiczna, no. Ta leciała chyba bardziej równo, wiesz, na tą samą wysokość. I chyba miała troszkę większy titan.